Jest ze mną trener gości Robert Góralczyk. Zanim oddam mu głos, yy, krótki komunikat. Yy, dzisiaj yy, na meczu obecnych było sześć tysięcy trzystu siedemdziesięciu kibiców. A ja poproszę trenera o krótki komentarz do spotkania.
Cóż, gratuluję gospodarzom, że dopięli swego, gdzieś tam dążąc do zdobycia bramki, udało się to w końcu. Szkoda, że w takiej sytuacji w Bytomiu takich karnych nie gwizdają. Gdzieś tam w meczu, w meczu pierwszym z Bełchatowem była podobna, co najmniej sytuacja, albo bardziej korzystna. No, no ale jest to, jest to podważać, nie widziałem tego w powtórce. E, także to jest pierwsza sprawa. E, tak, niektórzy myśleli, że przyjedziemy i tutaj będziemy się bronić tylko i ten to, to myślę, że, że nie do końca tak to wyglądało. Staraliśmy się grać otwartą piłkę, chociaż z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tego, że momentami Lechia dominowała. No jest to zespół w bardzo dużej sile ofensywnej. Zresztą trener dzisiaj rzucił chyba całą tą siłę, łącznie z Lukanowcem, no, z wszystkimi tymi ofensywnymi zawodnikami, jeszcze do ławki wchodzący Dawidowski chociażby, który y, decydując, no, w tej decydującej sytuacji zachował się no, tak jak na takiego doświadczonego zawodnika przystało. Yy, także to jest to. Yy, no żal, że nie udało się wykorzystać tych sytuacji, które myślę, że stworzyliśmy. Może to nie były sytuacje sam na sam czy coś, ale w tych takich zamieszaniach, gdzieś tam nawet strzelając głową, czy, czy po tych odbitych, zablokowanych piłkach, no także tego, tego żal. Zawsze, tak jak mówię, te, te momenty, te ułamki sekund decydują o, o wyniku końcowym, czy one mają miejsce w pierwszej minucie, czy w siedemdziesiątej piątej, jak dzisiaj, no to już jest e, różnie. No ja e, myślę, że myślę, że Lechia tutaj dla każdego zespołu będzie, znaczy bardzo, każdy zespół, który tutaj przyjedzie, będzie bardzo trudno miało wywiezienie punktów. E, my byliśmy o piętnaście minut od tego, może osiemnaście. E, żałujemy, że to się nie udało, no już trzeba to gdzieś tam przeanalizować, wyciągnąć wnioski i myśleć o kolejnym meczu, kolejny trudny wyjazdowy, taki mamy trochę zły układ meczy, ale wszystkie są trudne dla Polonii na pewno, jak dla każdego zespołu, także tyle, no, no żal tego punktu, który tracimy, co najmniej punkt.
Dziękuję bardzo i proszę o Państwa pytania.
Druga bramka ewidentnie była konsekwencją pierwszej, żeby nie było niejasności, yy, zmiana, którą chcieliśmy jeszcze wnieść coś do, do ofensywy. Robert Wojsyk za, za zawodnika defensywnego Marcina Dziewulskiego. No z tego to wyniknęło. Nie powinno takiej straty w środku pola dojść w tym momencie, tam raczej trzeba było używać prostszych środków już w tym momencie, także za to jakiś tam, no, za to można mieć do zawodników pretensje, że do takiej sytuacji dopuścili. No, ale myślę, że jeśli by nie było tej pierwszej bramki, to ta druga w taki sposób na pewno by nie była stracona.
Na początek poproszę o podsumowanie meczu.
No na pewno było to bardzo, bardzo trudne spotkanie. Polonia postawiła jak zwykle bardzo, bardzo wysokie warunki. Nieźle konstruowała akcje ofensywne i musieliśmy to wszystko zabezpieczyć. Cieszę się, że zmiany dzisiaj nam dużo, dużo wniosły, bo i Marko Bajić, i, i Tomek Dawidowski uporządkowali tą naszą grę. I no, na pewno nie tylko mi, wszystkim, wszystkim nam trzydzieści metrów dalej spadł wielki kamień z serca. W końcu strzeliliśmy bramkę, w końcu wygraliśmy mecz i udało nam się przełamać tą niemoc z Polonią Bytom.
Bardzo dziękuję i proszę o pytania.
Czy w kontekście gry dzisiejszej Dawidowskiego żałuje pan, że zabraknie go w następnym meczu z powodu kartek?
No na pewno. Na pewno szkoda, bo zmniejszy to nam pole manewru. No ale cóż, jak ma się trzy kartki, to zawsze ta czwarta gdzieś wisi. Szkoda, że akurat być może w tym momencie, ale każdy moment byłby, byłby nieodpowiedni.
Czy mają Państwo pytania do trenera Kafarskiego? Jeżeli nie, serdecznie dziękuję za udział w konferencji.
Szybciutko tę konferencję.